Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, niewiele dni już nas dzieli od rozpoczęcia roku szkolnego. Czy posyłać dzieci do szkoły, czy raczej starać się je wychowywać, uczyć w domu, w systemie zdalnym? Czy boimy się dzieci, które chodzą do szkoły, że coś z tej szkoły przyniosą, jakiegoś koronawirusa? Czy poślemy dzieci do szkoły, obawiając się tego, że no, zachorują właśnie od tego, że trzeba tam nosić maski? O tym będziemy dzisiaj rozmawiać w naszej sondzie ulicznej na plazie Wisła u zbiegu ulic Burnhamthorpe i Dixie w Mississaudze. Zapraszam. Pan puszcza swoje dzieci do szkoły normalnie, czy nie bawi się, nie boi się pan, bo wie pan, no tu nauczy...
Tak, moje dzieci będą chodzić do szkoły. Ja nie mam się czego bać.
A nie, nie boi się pan tego, że dzieci będą w szkole, no w maskach przez tyle godzin, izolacja, że te wszystkie rzeczy są takie jakieś nie...
Tego się boję, że będzie w maskach. No niestety musimy się dopasować do kretyństwa.
Myśli pan, że to przejdzie kiedyś, czy...
Zobaczymy.
Rozumiem, ale dzieci powinny chodzić do szkoły. Pana dzieci będą chodzić y, cały czas, znaczy w tym trybie, że pan y, nie będzie w domu tam uczył.
No, będą, będą chodzić. Cały czas.
Do, do tej pory.
Nie, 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 będą do szkoły chodzić. Dzieci muszą chodzić do szkoły.
No właśnie, jak to jest z kolegami? Do tej pory y, dzieci były jakoś, nie wiem, na jakichś wakacjach, obozach?
No, tyle co oczywiście w miarę możliwości.
Aha, aha, bo to taka długa przerwa marcowa, to...
Także... No, dosyć długa, nie? Długie wakacje.
Można zapytać, co pan w domu robił z dziećmi?
Wiem, o dużo rzeczy. I uczyły się, mama prowadziła szkołę, że tak powiem.
Aha.
Wyjazdy, rowery, cuda niewidy, nie? Jak to dzieci.
Y, a czego zabrakło? Czego brakowało? Ma nauki i kolegów? Czego?
No na pewno kolegów, brakowało ci kolegów? Tak, kolegów, zabawy.
Aha. Cieszysz się, że pójdziesz do szkoły?
Także...
Tak.
A do której klasy?
E, grade two.
O, rozumiem. No.
Zaczynam.
O, no to gratulacje w takim razie. Możesz się zatem przedstawić jeszcze na koniec? Jak ma też na imię?
Jak masz na imię?
Markusz.
A pan?
Robert.
Nie, bo...
Wnuki chodzą do szkoły, wnuki.
No, no właśnie, i wie pan, co pan o tym sądzi? Czy powinna szkoła być normalnie otwarta od y, września? Nie boi się pan, że nie wiem, że wnuki coś przyniosą ze szkoły, jak to mówią tutaj? E, co pan sądzi o tym?
Trudno mi coś, proszę pana, powiedzieć.
Ale nie, nie boi się pan kontaktu z wnukami?
Nie, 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 nie. Utrzymuję kontakt z wnukami.
Że pan się zarazi jakoś, czy...
Nie, nie, nie. No my trzymamy tej bezpieczeństwa, nie zbliżamy się tym podobnie do wszystkiego i także raczej jeżdżę do nich, bo oni tutaj nie mieszkają, oni w Oakville mieszkają, także
Aha. Rozumiem. Rozumiem. A jak pójdą do szkoły, pan się nie boi tego, że przyniosą?
trudno powiedzieć, czy ja się nie boję, bo w tej szkole to wie pan różnie może być.
No właśnie chciałem się zapytać się, bo to ludzie różnie myślą, co w tej szkole będzie, wie pan.
To dlatego, wie pan, dlatego się trochę obawiam, bo to jest taka niewesoła sprawa, bo to te dzieciaki to nie upilnuje człowiek dzieci.
No właśnie, jak to w maskach będą siedzieć cały czas?
No, chyba nie. Chyba nie.
No przecież to wiadomo, że dziecko takie aktywne to...
To dziecko nie, no, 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 no.
O Boże.
To starszemu człowiekowi trudno, a co dopiero dzieci.
Tak. W kościele godzinę trudno wytrzymać, a dopiero dziecko tyle godzin ma w szkole wytrzymać. Nie wiem, wie pan, nie wiem, co panu powiedzieć dokładnie. Z wnuczkami się kontaktuję, do szkoły i nie powinni chodzić, tylko tak jak powinno, jak było do tej pory, było, powinno być zdalnie kierowane.
Myśli pan, że zdalnie, że...
Tak, tak.
A uczyły się w domu, tak?
Tak, tak, o, bardzo się uczyli, bardzo się uczyli.
Normalnie. Mhm. A nie brakuje kontaktu z rówieśnikami, takich rzeczy, że...
No brakuje, no to na podwórko trochę widocznie, na uliczkę tam na osiedlu i trochę tam polatają, no ale to wie pan, trudno coś powiedzieć, trudno coś powiedzieć z tym wszystkim.
Rozumiem.
Dziękuję, do widzenia.
Może się pan przedstawić na koniec imię.
Tadeusz.
Fajnie, dziękuję bardzo. Czy pan ma w swoim otoczeniu, nie wiem, wnuki, jakieś dzieci, które...
Mam, wszyscy mają iść do szkoły. Ma być tak, jak jest w Szwecji, na Białorusi i nie straszyć świrusem, wirusem.
Mhm. Rozumiem. A czy pan się nie boi o to, że coś przyniosą, że wnuki, czy tam...
No. Niczego się nie boję. To jest grypa normalna.
Rozumiem. A nie boi się pan tego, że te dzieci w tej szkole, jak tak będą w tych maskach siedzieć przez, nie wiem, osiem godzin, siedem godzin, wie pan?
Maski, maski więcej im problemu zrobią jak wirus, tak.
Tym dzieciom. E, sądzi pan, że to jest w ogóle do, do zrobienia? No jak to sobie pan wyobraży?
Że to jest, że to jest głupota, oszustwo.
To jest... Myśli pan, że to jest oszustwo?
Tak.
W jakim celu?
W jakim celu?
Mhm.
Zrobić kasę na innych?
Aha.
Zastraszyć?
Aha.
Zniewolić.
Rozumiem. Może pan przedstawić imię chociaż?
Jan.
Proste. Dzieci y, mają iść do szkoły.
Okej.
I teraz pierwsze pytanie, czy pan się nie obawia, że te dzieci, nie wiem, będą roznosić tego koronawirusa i tak dalej, z ludźmi starszymi, będą się kontaktować?
A, y,
A drugie pytanie jest takie, no czy te dzieci wytrzymają w szkole, jak ktoś idzie i siedzi w masce przez osiem godzin? Co, jak, jak to będzie, pana zdaniem?
a y, dobrze, p- p- przede wszystkim to moja opinia jest taka, że ja uważam, że w ogóle cała ta panika z całą tą pandemią to jest naciągana.
Mhm.
I powinniśmy zacząć od tego w ogóle, że mm, być może coś jest, coś było na świecie, ale nie, nie, nie w takim stadium, nie, nie, nie w takiej formie, jak próbują to przedstawiać e, mainstreamowe media.
Mhm.
I czy dzieci powinny pójść do szkoły? Absolutnie tak. Uważam, że tak. Gospodarka powinna wrócić. Jeżeli coś jest na rzeczy, to powinniśmy bardziej uważać, jakiś y, socjalny dystans zachowywać, y, ale nie zamykać gospodarki i zamykać szkoły.
Ale, ale nie zamykać gospodarki. Mhm.
Bo po prostu, no... mm,
A z tymi maskami, bo to jednak część rodziców się obawia tego, że takie dziecko w tej masce, no wie pan, to...
Tak, ale oczywiście, ale mm, proszę zwrócić uwagę na to, że y, dużo fachowców, lekarzy mówi, że te maski praktycznie nie dają nic. A wręcz odwrotnie, nosząc te maski można y, sobie samemu zrobić krzywdę.
No o, o tym mówię właśnie, że... Bo, bo to dziecko będzie do tej maski przymuszane w tej szkole przecież.
Ja nie jestem ekspertem, ale właśnie, właśnie.
Mhm.
Czy to nie jest taka niedźwiedzia przysługa dla tych dzieci? Dla młodych organizmów, że one przesiedzą osiem godzin e, gdzieś z maską na ustach, I, i, I z tego, co piszą, jak, no ja mówię, ja nie jestem ekspertem, ale właśnie wdychając z powrotem swoje powietrze, ktoś tam próbował robić testy, że dwutlenek węgla się zbiera, z powrotem jest wdychany do płuc.
Skoro te dzieci... Tak. Tak.
I to nie są, to, to nie jest za zdrowe, więc nie wiem, ciężko mi powiedzieć, nie? Ale
Pan ma dzieci w wieku szkolnym, czy...
nie mam, nie mam.
A jakby pan miał, posłałby pan do szkoły?
To jest ciężkie pytanie, dlatego że nie wiadomo, jeżeli a nie posłałbym do szkoły, no to guwernment na pewno wy, wyasygnował mi jakąś karę za to.
No, teraz jeszcze, teraz jeszcze, teraz jeszcze można. Teraz jeszcze można, wie pan, tam w domu.
Te dzieci nawet nie są do końca chyba nasze.
Aha, no tak jest.
No bo niestety to jest taka mm, wolność w cudzysłowie.
Zaczyna być jak, jak w Szwecji czy w Norwegii.
Ja przynajmniej tak to odczuwam, dokładnie tak.
Mhm, rozumiem.
Francja, Szwecja, a to już moje takie prywatne zdanie, ja, ja obserwuję tę historię od dwudziestu lat, no Szwecji praktycznie nie ma.
Mhm.
Francja jest zaraz y, po tym, no i trzecie Niemcy, a y, dlaczego?
Mhm.
Proszę pomyśleć samemu, bo to są już takie...
Dziękuję bardzo, a to inny, inny temat. A na koniec jeszcze jakby pan się mógł przedstawić.
Paweł Wysocki, dziękuję.
Bardzo panu dziękuję.
Proszę bardzo.
Bo dzieci do szkoły mają iść i chciałem zapytać, no co pan o tym sądzi? Czy pana, nie wiem, wnuki, dzieci, yy, posłałby pan do szkoły teraz?
Słucham?
Czy pan by posłał do szkoły swoje dzieci, wnuki?
O, ile tam wnuków jest, dzieci.
No właśnie, i to właśnie chciałem się zapytać, czy pan...
No. A tu, tu jest pan Andrzej, tak?
Tak, czy pan...
Tu Andrzej.
No to świetnie, to miło. Czy, czy pan się nie boi, bo mówią tak, że te dzieci przyniosą z, z koronawirusa ze szkoły, prawda? Czy, czy pan się nie boi, że, że podczas tych kontaktów z panem i tak dalej, no, że pan będzie narażony na, na, na jakąś chorobę?
Ja, no jak to, ja będę narażony?
No dlatego, że dzieci, wie pan, no mogą coś ze szkoły przynieść, no dlatego tak.
A, a to ja wiem, no nie wiem nic. No,
Nie, ale to nie będzie się pan obawiał kontaktu z dziećmi.
no <laughs> ja wiem, co oni robią?
No dobrze, no ale to wie pan, one tam będą siedzieć w maskach i tak dalej, to pana zdaniem, nie wiem, yy, wytrzymają w tych maskach? Nie wie pan, nie ma pan zdania.
Nie wiem, nie wiem.
A posłałby pan wnuki do szkoły, żeby poszły normalnie teraz?
A to ja ich nie, nie, nie kieruję i nie tak, nie tak. I oni same jak obojętnie tam.
Aha, obojętne panu. Rozumiem, rozumiem. Czyli pan Andrzej, tak?
Tak.
Bardzo panu dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Ja również dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
No, ma pan dzieci w wieku szkolnym, czy a może w, jeszcze ktoś tam w otoczeniu?
Nie.
Nie boi się pan, że przyniosą te dzieci coś do domu? Tego koronawirusa?
Wie pan, ja na ten temat już nie myślę, nie, ale nie mam, nie, nie mam dzieci, nie wiem i moje dzieci tutaj nie chodzą do szkoły, także już pokończyły.
Aha. Rozumiem, rozumiem. Ale by się pan nie bał, nie bał posyłać dzieci do szkoły teraz, w tym czasie.
Nie wiem.
Boi się pan koronawirusa czy nie, jako takiego zachorowania?
No raczej nie.
Raczej nie.
Raczej nie.
A nie sądzi pan, że nie wiem, jak te dzieci pójdą do szkoły, będą tam siedziały w maskach i tak dalej, że to gorzej będzie
A to tego to nie, no to ja w takim momencie to ja bym nie puścił dzieci. Jeżeli mają tam siedzieć w maskach i tak dalej, to nie, no to nie, nie.
przez osiem godzin czy siedem godzin dziecko w masce? Nie puściłby pan dziecka do szkoły, jakby pan miał, mówię.
Nie, nie. Tak, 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 jakbym miał, to nie.
Rozumiem. I koronawirusa pan uważa, że to jest, nie wiem, przesadne, czy jak będzie, te, teraz będą mówili druga fala, czy coś takiego, jakiś lockdown, pana zdaniem to jest sens robić?
Wie pan co, z początku to było masakra, jak to się mówi, no nie, no a teraz to już to każdy się obył.
Mhm.
Nie wiem.
Zna pan kogoś, kto, nie wiem, umarł, był?
Nie, właśnie, właśnie nie.
Mhm.
Właśnie nie. I dużo z, ostatnio rozmawiałem na ten temat i dużo moich kolegów właśnie też się pytałem, czy, czy mają, czy nie, nic, nic z tego.
Tak. Czyli jak gdyby nie ma tego dookoła, nie?
<laughs> No to, tak, tak jakby to,
Nie ma, nie ma w bliskiej, w bliskiej odległości gdzieś, nie?
no tak, dopiero jak dotknie, to wtedy będzie problem, a tak to widzę, że, że, że to,
No tak. No ale nie jest to aż tak powszechne, żebyśmy no, no mieli to, to właśnie blisko siebie, no bo bardzo dużo ludzi mówi, nie słyszałem, nie znałem, nie widziałem.
no. No nie wiem, no mówię panu, że no ja już tam teraz o tym nie myślę, no nie, i to było za mocno nagłośnione przez telewizję, uważam, i w ten sposób, to jest takie moje zdanie.
Tak. Rozumiem. Może pan przedstawić na koniec imię chociaż.
E, Mariusz.
Fajnie, bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Miło, wzajemnie.
Do widzenia. Okej. Pani się też nie zgadza? Nie. Oczywiście. Czy pani się boi kontaktu z dziećmi, które do szkoły będą chodziły?
Wie pan co, no nie boję się tak tego kontaktu i tak naprawdę nie wiem, czy ten wirus istnieje, czy nie, ale ja uważam, że dopóki ludzie trzymają higienę i myją ręce, nie dotykają nosa czy oczu, to ja myślę, że jest to sens.
Aha. Aha.
Tylko, no co ja mogę panu powiedzieć, yy, młodzi ludzie, wydaje mi się, że tego koronawirusa przejdą bezobjawowo.
No właśnie.
Gorzej jest z, ze starszymi ludźmi.
No ale mówią, że to przeniesie się na, na dziadków na przykład, czy tam na, na starszych ludzi.
No właśnie i tu jest problem, dlatego że ludzie starsi mają bardzo słaby system immunologiczny i wie pan, no to się wiążą duże konse- konsekwencje, a przede wszystkim zdrowotne.
Mhm.
Bo wie pan, jeżeli ktoś ma przebyte choroby, więc nie wiem, jak on będzie walczył z tym koronawirusem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yy, młodzi ludzie przechodzą bezobjawowo.
Aha.
No ale pani, pani ma maskę, pani wyszła i, i, i nosi maskę, czyli jednak...
Yy, tak, proszę, yy, proszę pana, ja mam maskę, dlatego że ja przeszłam yy, ciężką chorobę i no jednak staram się yy, trzymać te, tak, yy, dlatego że no boję się, bo mam słaby system odpornościowy.
Mhm. Wła- o to pytam. Zachowywać te wszystkie reguły. Rozumiem. A druga rzecz właśnie, że część rodziców mówi, no jak to te dzieci tam siedem osiem godzin będą siedzieć w maskach w tej szkole? E, Czy pani zdaniem to nie jest, e, no, że nie będą chore po prostu od, od tego?
No wie pan co, no jakoś tak nie mogę sobie wyobrazić, żeby dzieci w szkole siedziały osiem godzin w maskach.
No właśnie.
No wie pan, że no, y, jest stwierdzone, że maskę się używa i po trzech godzinach, y, po trzech godzinach ta maska jest do wyrzucenia.
Powinno się zmieniać w ogóle. Tak.
Więc y, jeżeli dzieci będą w szkole osiem godzin czy siedem, więc automatycznie będą miały w, w tej masce zarazki.
Tak. No to, no, to o tym tak.
Dotkną nos, dotkną oczy i po prostu
Że mogą się zarażać zwykłymi chorobami, nie wiem, grypą.
tak, tak, oczywiście.
I ostatnie pytanie, czy pani by posłała swoje dzieci do szkoły? Bo tam część e, rodziców mówi, no ja rzucam pracę, nie będę pracował, e, siedzę w domu, będę dzieci uczył.
Yy, powiem panu tak, że gdybym miała małe dzieci i, yy, zna- i przeszłam to, co przeszłam i mam no nie za dobry system yy, odpornościowy, yy, myślę, żebym nie posłała.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Czyli to jest decyzja właśnie taka do rozważenia, czy, czy te dzieci puścić do szkoły.
No właśnie, nie wiem, wie pan, no nie, nie wiem, ale nie wiem, co powiedzieć.
Mhm. Może pani przedstawić na końcu imię chociaż.
Urszula Feliksiak.
Bardzo pani dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.